Wrocław tętnił życiem, gdy zjechaliśmy na coroczną konferencję. Festiwal kultury trwał w najlepsze, a zapach jedzenia ulicznego unosił się w powietrzu, mieszając się z dźwiękami muzyki na żywo. Miałam przyjemność świętować rocznicę pracy w firmie, ale w moim sercu czułam coś innego, pustkę. Rutyna i nuda małżeństwa przytłaczały mnie coraz bardziej. Wydawało mi się, że utknęłam w martwym punkcie. Podczas pierwszego wieczoru konferencji zebraliśmy się w barze na rynku. Atmosfera była swobodna, a lampki wina dodawały odwagi do rozmów. Koleżanki z pracy rozmawiały o swoich planach zawodowych, a ja tylko kiwałam głową, nie będąc pewną, co tak naprawdę czuję. Wtedy dostrzegłam go, syna szefa. Zawsze był nieco tajemniczy i niedostępny, ale tego wieczoru wydawał się inny. Zaraz po tym, jak nasze spojrzenia się spotkały, poczułam motyle w brzuchu. To uczucie było dla mnie obce, od lat nie czułam ekscytacji. Podszedł do mnie z uśmiechem i zapytał o moje wrażenia z konferencji. Rozmowa zaczęła płynąć naturalnie, a jego zainteresowanie moimi słowami sprawiło, że poczułam się ważna. Jakie masz plany na jutro? Zapytał, a ja odpowiedziałam, nie wiem jeszcze. W tym momencie pojawiła się myśl o wolności, o tym, co mogłoby być możliwe poza moim codziennym życiem. Kiedy rozmowa trwała dalej, zauważyłam spojrzenia innych pracowników. W mojej głowie narastały obawy o konsekwencje tej interakcji. Co pomyślą? Czy to ma sens? Mimo to czułam się swobodnie przy nim jak nigdy wcześniej. Impreza trwała do późnych godzin nocnych. Gdy nastała chwila ciszy między gwarem rozmów, on zbliżył się jeszcze bardziej i powiedział: chciałbym spędzić z tobą więcej czasu. Serce mi zabiło mocniej na te słowa. Zaczynałam dostrzegać możliwość ucieczki od codzienności. W pewnym momencie zauważyłam koleżankę z pracy przechodzącą obok nas. Nasze spojrzenia się skrzyżowały i nagle poczułam strach przed tym, co może nastąpić dalej. Zdałam sobie sprawę z ryzyka nie tylko dla mnie samej, ale także dla niego. Kiedy wieczór dobiegł końca i wróciłam do hotelu, myśli krążyły wokół tej jednej rozmowy. Co by było, gdybym zdecydowała się na coś więcej? Czy mogłabym porzucić rutynę na rzecz czegoś nowego? Obawiałam się jednak konsekwencji zarówno osobistych, jak i zawodowych. Noc była pełna refleksji nad tym wszystkim. Moje serce biło szybciej na myśl o nim, jednocześnie czułam ciężar odpowiedzialności za własne życie i rodzinę. Kiedy zasypiałam, wyobrażałam sobie przyszłość pełną możliwości i wolności. Następnego dnia miałam okazję go zobaczyć ponownie podczas sesji konferencyjnej. Każde spojrzenie sprawiało mi radość i niepokój zarazem. Ostatecznie musiałam podjąć decyzję, czy kontynuować tę znajomość? Czy to byłoby warte ryzyka?
Zanim zdążyłam odpowiedzieć sobie na te pytania, usłyszałam jego głos za sobą. Cześć. Chcesz pójść ze mną na lunch? Czułam narastające napięcie, to była chwila przełomowa w moim życiu zawodowym i osobistym. Cześć. Chcesz pójść ze mną na lunch? Jego głos sprawił, że serce zabiło mi mocniej. Odpowiedziałam, że chętnie, choć w mojej głowie kłębiły się wątpliwości. Z jednej strony pragnęłam uciec od codzienności, z drugiej obawiałam się konsekwencji tej decyzji. Wyszliśmy z sali konferencyjnej i skierowaliśmy się w stronę pobliskiego baru. Wrocław tętnił życiem, festiwal kultury przyciągał tłumy ludzi. Ulice wypełniały zapachy jedzenia ulicznego i dźwięki muzyki na żywo. Przez chwilę zapomniałam o swoich zmartwieniach, zatracając się w atmosferze radości. Usiedliśmy przy stoliku na świeżym powietrzu. Rozmowa płynęła naturalnie, a ja czułam, jak napięcie między nami narasta. Z każdym wymienionym zdaniem coraz bardziej przekonywałam się, że ta chwila jest dla mnie czymś wyjątkowym. Mimo to nie mogłam pozbyć się myśli o mężu i stabilności, którą dotychczas uważałam za coś niezmiennego. Jakie masz plany po konferencji? Zapytał nagle. Jego pytanie było proste, ale wywołało we mnie burzę emocji. Chciałam odpowiedzieć szczerze, ale bałam się ujawnić swoje prawdziwe pragnienia. Nie wiem, może wrócę do domu, odpowiedziałam ostrożnie. Siedząc tam, zrozumiałam, jak bardzo pragnęłam zmiany. Ta rozmowa była dla mnie odskocznią od rutyny. W pewnym momencie nasze spojrzenia spotkały się dłużej niż zwykle. Pocałowaliśmy się w momencie, gdy nikt nie patrzył, to było jak wybuch emocji, który zaskoczył nas oboje. Kiedy wróciliśmy do hotelu na kolejną sesję konferencyjną, czułam się rozdarta. Z jednej strony cieszyłam się tym nowym uczuciem wolności, z drugiej lęk przed tym, co mogło to oznaczać dla mojego życia osobistego, był przytłaczający. Podczas wykładów nie mogłam skupić się na temacie prezentacji. Moje myśli krążyły wokół tego jednego momentu, zastanawiałam się nad tym, co dalej. Czy to był tylko chwilowy impuls? Czy wkrótce oboje będziemy musieli zmierzyć się z konsekwencjami naszych działań? Po zakończeniu dnia konferencyjnego postanowiłam udać się na spacer po Wrocławiu. Miasto tętniło życiem, festiwal trwał w najlepsze. Spacerując uliczkami pełnymi ludzi i kolorowych straganów, zaczynałam dostrzegać piękno wokół mnie jak nigdy dotąd. Nagle zobaczyłam koleżankę z pracy idącą w moją stronę. W pierwszej chwili poczułam panikę, co jeśli zauważyła nasz pocałunek. Jej obecność przypomniała mi o wszystkich zawodowych relacjach i oczekiwaniach wobec mnie jako pracownicy korporacji. Cześć! Co robisz tutaj sama? Zapytała z uśmiechem na twarzy. Jej pytanie sprawiło, że poczułam ciężar winy za to, co wydarzyło się wcześniej tego dnia.
Chciałam trochę pobłądzić po mieście, odpowiedziałam lekko drżącym głosem. Rozmowa trwała jeszcze chwilę, ale ja czułam narastające napięcie wewnętrzne. Kiedy koleżanka poszła dalej, zdałam sobie sprawę z tego, jak blisko byłam przekroczenia granicy między tym, co znane, a tym, co nowe i niepewne. Wróciwszy do hotelu wieczorem, znalazłam go czekającego pod moim pokojem. Jego spojrzenie było pełne oczekiwania i tajemnicy zarazem. W sercu miałam mieszankę strachu i ekscytacji. Wiedziałam już wtedy, że decyzja o dalszym ciągu tej relacji będzie najtrudniejsza w moim życiu. Zanim zdążyliśmy wymienić słowa, drzwi otworzyły się nagle i stanął tam mój mąż. Zamarłam, gdy zobaczyłam męża w drzwiach. Jego twarz była zaskoczona, a w oczach dostrzegłam niepokój. Chciałam coś powiedzieć, ale w gardle ugrzęzły mi słowa. Zamiast tego spojrzałam na syna szefa, który stał obok mnie, wyraźnie zakłopotany. Co tu robisz? Zapytał mąż, jego głos był pełen napięcia. Chciałam odpowiedzieć, ale nie potrafiłam znaleźć odpowiednich słów. Czułam się jak w pułapce. W tym momencie wszystko wydawało się tak nieodwracalne. Szukaliśmy cię na imprezie, odezwał się syn szefa, próbując rozładować atmosferę. Jego ton był zbyt swobodny jak na tę sytuację, co tylko potęgowało moje zakłopotanie. Mąż zmarszczył brwi i spojrzał na mnie z dezaprobatą. Nie było cię przez dłuższy czas. Myślałem, że coś się stało. Próbowałam odwrócić wzrok od jego oczu, które pełne były pytania i podejrzeń. Chciałam tylko i odpocząć, w końcu udało mi się wydusić z siebie kilka słów. Mój głos brzmiał niepewnie, jakbym próbowała usprawiedliwić swoje zachowanie. Mąż przesunął wzrok na syna szefa i wrócił do mnie z jeszcze większym zdziwieniem. Zawsze możesz mi powiedzieć prawdę. Nie wiedziałam, co odpowiedzieć, czułam narastający lęk przed tym, co może się wydarzyć. W tej niezręcznej chwili syn szefa spojrzał na mnie i skinął głową w stronę korytarza. Może lepiej porozmawiajmy gdzie indziej. Jego propozycja była logiczna, musieliśmy opuścić to miejsce, zanim sytuacja wymknie się spod kontroli. Z niechęcią skinęłam głową i ruszyliśmy w stronę schodów prowadzących do hotelowego lobby. W sercu czułam narastające napięcie, myśli o tym, co mogło się wydarzyć w moim życiu po powrocie do domu, krążyły mi po głowie. Gdy dotarliśmy do zacisznego miejsca przy oknie z widokiem na Odrę, odetchnęłam głęboko. Musimy to zakończyć, powiedziałam nagle, czując potrzebę wyrażenia swoich myśli głośno. To nie mogło być kontynuowane, moje życie rodzinne było zbyt ważne. On spojrzał na mnie ze smutkiem w oczach. Dlaczego? Przecież między nami jest coś wyjątkowego.
Jego słowa sprawiły, że poczułam ukłucie winy. Czy naprawdę chciałam to wszystko zakończyć? To nie jest miejsce ani czas dla nas, odpowiedziałam twardo, chociaż serce biło mi szybciej niż zwykle. Obawiałam się konsekwencji mojego wyboru. Czy naprawdę byłam gotowa poświęcić wszystko dla chwili zapomnienia? Nasze usta się spotkały w krótkim geście sprzeciwu wobec rzeczywistości. Ta chwila była tak intensywna i pełna emocji, że zapomniałam o wszystkim wokół nas. Jednak szybko przypomniałam sobie o mężu czekającym w hotelowym pokoju. Musimy wracać, wyszeptałam z trwogą w sercu. Uczucie strachu przed zdradą paraliżowało mnie coraz bardziej, miałam świadomość tego ryzyka. On przytaknął powoli i wyszedł pierwszy z naszej kryjówki przy oknie. Szliśmy obok siebie w milczeniu, każdy z nas myśląc o przyszłości tej relacji oraz o konsekwencjach dla naszego życia zawodowego i osobistego. Kiedy dotarliśmy do mojego pokoju, jego dłoń zatrzymała się na kłamce drzwi. Spojrzał na mnie jeszcze raz z pytaniem w oczach, co teraz? Nie potrafiłam odpowiedzieć na to pytanie ani sobie samej wybaczyć tego zamieszania emocjonalnego. Poczułam narastający lęk przed tym, co nadejdzie. Decyzja o tym, czy kontynuować tę relację, stawała się coraz bardziej skomplikowana i przerażająca zarazem. Kiedy w końcu zasnęłam, myśli krążyły w mojej głowie jak oszalałe. Spędziliśmy noc razem, a każda chwila była przesycona napięciem i niepewnością. Obudził mnie dźwięk dochodzący z korytarza. Był to głos mojego szefa, który rozmawiał z kimś na temat konferencji. Serce mi zamarło. Co jeśli wejdzie do pokoju? Co jeśli odkryje naszą tajemnicę? Próbowałam uspokoić oddech, ale nie mogłam pozbyć się uczucia winy i strachu. To była decyzja, która mogła zrujnować wszystko, co budowałam przez lata. Miałam męża, dom i stabilne życie. A teraz? Nagle wszystko wydawało się tak kruche. Zerknęłam na niego, leżącego obok mnie w łóżku. Wyglądał spokojnie, ale jego obecność przypominała mi o ryzyku, które podjęłam. Jak mogłam pozwolić sobie na coś takiego? Moje myśli były chaotyczne, pragnienie wolności walczyło z poczuciem odpowiedzialności. W pewnym momencie usłyszałam kroki zbliżające się do drzwi pokoju. Panika ogarnęła mnie całkowicie. Przesunęłam się cicho w stronę krawędzi łóżka, starając się nie obudzić go, gdyż wiedziałam, że to może być koniec naszej małej utopii. Kroki zatrzymały się tuż przed drzwiami. Serce biło mi jak oszalałe, wyobrażałam sobie wszystkie możliwe scenariusze. Czy mój szef miał zamiar wejść? A jeśli tak, co powinnam zrobić? Zaszyć się w łazience. Udawać sen. Drzwi otworzyły się nagle i ujrzałam sylwetkę mojego szefa w progu pokoju. Zamarłam w bezruchu, a on spojrzał na mnie zaskoczony.
Jego wzrok przesunął się po wnętrzu pokoju i zatrzymał na synu, który leżał obok mnie. Co tu robicie? Zapytał zimnym tonem. Nie potrafiłam wydusić z siebie słowa. W jednej chwili poczułam całą wagę konsekwencji moich wyborów. Zdrada stała się namacalna jak nigdy wcześniej, nie było już miejsca na wymówki ani ucieczkę od rzeczywistości. Mój szef wszedł do środka i zamknął drzwi za sobą. Jego twarz zdradzała zdumienie wymieszane z gniewem. To jest nie do pomyślenia, powiedział sucho. Patrzyliśmy na siebie w milczeniu, ja w panice, on w oburzeniu. Mój umysł błądził po różnych myślach. Co teraz? Jakie będą konsekwencje tego incydentu dla mojej kariery i życia osobistego? Nagle poczułam ogromny ciężar odpowiedzialności za swoje decyzje oraz ich wpływ na innych ludzi wokół mnie, męża, rodzinę i współpracowników. Musisz mi to wszystko wyjaśnić, powiedział mój szef stanowczym głosem, a ja wiedziałam, że nie ma już odwrotu. W tej chwili zdałam sobie sprawę z tego, że moje życie właśnie zmieniło się na zawsze. Nie byłam gotowa na to, co miało nadejść, czułam tylko narastający strach przed tym wszystkim. Wiedziałam jedno, muszę podjąć decyzję szybko i zdecydowanie, zanim będzie za późno. Zaraz po tym, jak drzwi się zamknęły, a ja zostałam sama w hotelowym pokoju, poczułam, jak serce bije mi szybciej. To, co się wydarzyło, było zarówno ekscytujące, jak i przerażające. Moje myśli krążyły wokół tego, co mogło się stać, gdyby sytuacja została ujawniona. Nie mogłam zignorować uczucia winy, które zaczynało mnie przytłaczać. Siedziałam na krawędzi łóżka i wpatrywałam się w widok za oknem. Wrocław tętnił życiem, festiwal kultury rozkwitał na ulicach. Ludzie tańczyli i śmiali się, a ja czułam się jak intruz w tej radosnej scenerii. Jak mogłam tak łatwo zapomnieć o swoim życiu? O mężu? O rodzinie? Wtem usłyszałam dźwięk telefonu. To był on. Jego głos był pełen entuzjazmu. Jak się czujesz po wczorajszej nocy? Zapytał z uśmiechem w głosie. Nie potrafiłam odpowiedzieć od razu. Zamiast tego skupiłam się na widoku rzeki Odrze. Jestem dobrze, odpowiedziałam w końcu, starając się brzmieć naturalnie. Chciałem ci pokazać miasto dzisiaj po konferencji, zaproponował. Będzie świetna okazja do spędzenia czasu razem. Zgodziłam się na to spotkanie, ale moje serce było pełne sprzecznych emocji. Z jednej strony pragnęłam tej wolności i ekscytacji, z drugiej bałam się konsekwencji. Podczas konferencji nie mogłam skupić się na prezentacjach ani rozmowach z kolegami z pracy. Myśli o nim nie opuszczały mnie ani na chwilę.
Zauważyłam jego spojrzenie kilka razy, zawsze był blisko mnie, a ja czułam narastające napięcie między nami. Kiedy konferencja dobiegła końca, wyszliśmy na zewnątrz razem z grupą pracowników. Festiwal rozkwitał przed nami jak kolorowy sen. Wszędzie były stragany z jedzeniem i muzyka grająca na żywo. Miałam ochotę zanurzyć się w tym tłumie i zapomnieć o wszystkim. Wiesz, powiedział nagle, gdy staliśmy przy jednym ze straganów z jedzeniem ulicznym, moim marzeniem jest prowadzić własną firmę. Jego oczy błyszczały entuzjazmem, ale dostrzegłam też coś innego, niedojrzałość. To ambitne, odpowiedziałam ostrożnie. Ale czy nie boisz się ryzyka? Nie myślę o tym, stwierdził bez namysłu. Chcę tylko działać. Zaczynało mnie to niepokoić. Czy naprawdę był gotów na poważne zobowiązania? A może to była tylko chwilowa fascynacja? W miarę jak rozmawialiśmy, dostrzegałam coraz więcej jego wad, brak planu na przyszłość i lekkomyślność. Nagle do moich myśli wróciła rzeczywistość mojego życia, mąż czekający w domu i obowiązki rodzinne. Wtedy przypomniała mi się wiadomość od niego sprzed kilku dni. Coś jest nie tak między nami. Kropka. Te słowa wróciły do mnie ze zdwojoną siłą. Po chwili rozmowy zauważyliśmy grupkę naszych współpracowników podchodzących do nas z uśmiechami i pytaniami o plany na wieczór. Atmosfera stała się bardziej swobodna, jednak ja czułam narastający lęk przed odkryciem mojej tajemnicy. W pewnym momencie usłyszałam szept. Słyszałeś o planowanej promocji dla niego? Zamarłam w miejscu. Czy to oznaczało koniec naszej relacji jeszcze przed jej rozpoczęciem? Co jeśli jego ambicje zawodowe staną się przeszkodą dla nas obojga? W sercu narastała wewnętrzna walka między pragnieniem wolności a obowiązkami wobec rodziny i pracy. Musiałam podjąć decyzję szybko i zdecydowanie, zanim będzie za późno. Zamknęłam oczy, próbując uspokoić myśli, które krążyły w mojej głowie. Szum festiwalu za oknem wydawał się odległy i nieistotny w obliczu tego, co działo się wewnątrz mnie. Mój mąż wysłał wiadomość o problemach w domu, a ja czułam się rozdarta. Z jednej strony pragnęłam uciec od monotonii codzienności, z drugiej odpowiedzialność za rodzinę trzymała mnie mocno w rzeczywistości. Wiedziałam, że muszę podjąć decyzję. Wrocław tętnił życiem, a ja czułam się, jakby stała na krawędzi przepaści. Każdy dźwięk ulicy zdawał się przypominać mi o tym, co mogę stracić. Zdałam sobie sprawę, że nasza relacja z synem szefa była jak gra w ruletkę, ryzykowna i nieprzewidywalna. Zdecydowałam się na spacer po rynku. Moje kroki prowadziły mnie ku barom i straganom z jedzeniem ulicznym.
Zapachy potraw mieszały się z dźwiękami muzyki na żywo, tworząc atmosferę radości i beztroski. Jednak ja czułam ciężar wyborów na swoich barkach. W pewnym momencie zauważyłam go, stał przy jednym ze straganów, rozmawiając ze znajomymi. Jego uśmiech był promienny, ale dostrzegłam w nim coś jeszcze niepewność. Podszedł do mnie z błyskiem w oku. Co robisz sama? Zapytał. Myślę, odpowiedziałam szczerze. O nas? Zapytał z przewrotnym uśmiechem. Nie odpowiedziałam. W mojej głowie kłębiły się myśli o tym, co może przynieść przyszłość. Czy moglibyśmy naprawdę być razem? Czy to wszystko miało sens? W jego oczach dostrzegłam nadzieję i pragnienie, ale również lęk przed konsekwencjami. Postanowiłam wrócić do hotelu. Chciałam przemyśleć wszystko w spokoju. Gdy weszłam do pokoju, serce biło mi szybciej niż zwykle. Otworzyłam okno i poczułam chłodny powiew wiatru na twarzy. Usiadłam na łóżku i zaczęłam myśleć o mężu oraz dzieciach, ich potrzebach i oczekiwaniach wobec mnie. Kiedy spojrzałam na telefon, zobaczyłam kolejną wiadomość od męża. Musimy porozmawiać. Nagle poczułam narastający niepokój. Co takiego się stało? Czyżby zauważył coś dziwnego w moim zachowaniu? Moje serce zaczęło bić jeszcze szybciej. Zaraz potem usłyszałam pukanie do drzwi. To był on, syn szefa. Jego obecność była dla mnie jak elektryczny impuls. Czułam jednocześnie radość i strach przed tym, co mogło nastąpić. Przepraszam za zakłócenie, powiedział z lekko nerwowym uśmiechem. Chciałem sprawdzić, czy wszystko w porządku. Tak, wszystko w porządku, skłamałam. W jego oczach dostrzegłam pytanie, czy jestem gotowa podjąć ryzyko. Oboje wiedzieliśmy, że nasza relacja była skomplikowana. Każdy krok naprzód mógł prowadzić do nieodwracalnych konsekwencji. Może powinniśmy, przecinek, zaczął mówić, ale przerwał nagle. Cisza między nami była gęsta od napięcia emocjonalnego. Czułam ciężar decyzji wiszący nad nami jak cień. Obawiałam się przyszłości zarówno tej osobistej, jak i zawodowej. W końcu odezwała się moja intuicja, muszę wrócić do domu. Te słowa brzmiały jak wyrok zarówno dla mnie, jak i dla niego. Byliśmy na rozdrożu, każda droga prowadziła donikąd lub ku nowym wyzwaniom. Zaczynała się moja walka o wolność, ale czy naprawdę byłem gotowa na to wyzwanie? Zatrzymałam się na chwilę, gdy usłyszałam dźwięki dochodzące z korytarza. Serce biło mi szybciej, a myśli krążyły wokół konsekwencji tego, co się wydarzyło.
Nie mogłam uwierzyć, że spędziliśmy noc razem. To był moment, w którym wszystko miało się zmienić. Miałam wrażenie, że każdy krok prowadził mnie ku nieznanemu. Wiedziałam, że muszę wrócić do rzeczywistości. W moim umyśle pojawiły się obrazy męża i dzieci, ich codzienne życie, które opierało się na rutynie. Mój telefon wibrował na stole nocnym. Spojrzałam na ekran, to była wiadomość od męża. Czy wszystko w porządku? Martwię się. Zadrżałam. Odpowiedź wydawała się niemożliwa. Zebrałam myśli i postanowiłam wyjść z pokoju. Korytarz był pusty, ale czułam jego obecność w powietrzu. Przeszłam obok drzwi jego pokoju i zatrzymałam się na chwilę, zastanawiając się nad tym, co mogłoby się zdarzyć, gdybym otworzyła te drzwi ponownie. Na parterze hotelu atmosfera była zupełnie inna. Ludzie rozmawiali swobodnie przy barze, a ich śmiech niósł się echem po eleganckim wnętrzu. Zamówiłam kawę i usiadłam przy oknie z widokiem na Odrę. Woda płynęła spokojnie, jakby nie wiedziała o moich zawirowaniach emocjonalnych. Z zamyślenia wyrwał mnie dźwięk telefonu, koleżanka z pracy chciała porozmawiać o konferencji. Jak tam? Jakie wrażenia? Zapytała z entuzjazmem. Nie potrafiłam odpowiedzieć szczerze, musiałam udawać. Wszystko w porządku, odpowiedziałam krótko, starając się ukryć napięcie w głosie. Po chwili rozmowa dobiegła końca, a ja znów zostałam sama ze swoimi myślami. Zastanawiałam się nad tym, co opowiedział mi syn szefa poprzedniego wieczoru o swoich ambicjach zawodowych. Jego wizja przyszłości wydawała mi się fascynująca i przerażająca zarazem. Wiedziałam też, że jego ojciec nie będzie miał pojęcia o naszym związku, jednak strach przed ujawnieniem prawdy narastał we mnie jak fala tsunami. Gdzieś w głębi duszy pojawiła się chęć ucieczki od tego wszystkiego, od małżeństwa i obowiązków. Poczułam nagłą potrzebę wyjścia na świeżym powietrzu, aby zaczerpnąć oddechu i zebrać myśli. Wrocław tętnił życiem, Festiwal Kultury przyciągał tłumy ludzi do rynku pełnego straganów i muzyki na żywo. Spacerując między stoiskami z lokalnymi przysmakami, czułam, jak radość innych kontrastuje z moim wewnętrznym chaosem. Dotarłam do jednego ze straganów sprzedających regionalne piwo rzemieślnicze i postanowiłam spróbować jednego z lokalnych trunków. Siedząc na ławce przy rynku, obserwowałam przechodniów pary trzymające się za ręce oraz grupy znajomych rozmawiających głośno i radośnie. Wtedy zauważyłam go syna szefa przechadzającego się w towarzystwie kilku kolegów z pracy. Nasze spojrzenia spotkały się na chwilę, uśmiechnął się lekko, jakby chciał powiedzieć, jestem tu. Moje serce znów zaczęło bić szybciej. Nagle poczułam przypływ odwagi, może to nie jest jeszcze koniec tej historii? Może jednak warto spróbować. Ale czy bycie z nim oznaczałoby zdradzenie samej siebie? Wszystko zdawało się być tak skomplikowane.
Mój telefon znów zawibrował wiadomość od męża. Musimy porozmawiać. Zatrzymałam oddech, to mogło oznaczać tylko jedno: czas wracać do domu i skonfrontować swoje wybory raz na zawsze. Zatrzymałam się na chwilę, czując, jak serce bije mi w piersi. Wiadomość od męża była jak zimny prysznic. Musiałam wrócić do rzeczywistości, a ta rzeczywistość była pełna trudnych wyborów. W hotelowym lobby panowała intensywna atmosfera. Ludzie rozmawiali, śmiali się, ale ja czułam się, jakby stała z boku. Przede mną stał syn szefa, jego spojrzenie było pełne niepokoju. Co się stało? Zapytał z troską. W jego głosie brzmiała nuta zrozumienia, ale nie mogłam mu zaufać. Nie w tej chwili. Muszę wracać do domu, odpowiedziałam krótko. W jego oczach dostrzegłam pytanie, dlaczego? Nie chciałam tłumaczyć się z moich wyborów ani z tego, co działo się między nami. Czułam jednak, że to koniec tej przygody. Może to nie jest jeszcze koniec, pomyślałam, ale w głębi duszy wiedziałam, że tak nie jest. Wsiadłam do taksówki i spojrzałam przez okno na mijane ulice Wrocławia. Festiwal trwał w najlepsze, ludzie tańczyli na rynku, a zapach jedzenia ulicznego unosił się w powietrzu. Każdy kąt miasta tętnił życiem, a ja czułam się, jakby mnie tam nie było. Mój umysł był zajęty myślami o mężu i o tym, co go czeka. Gdy dotarłam do domu, serce biło mi mocniej niż kiedykolwiek wcześniej. Otworzyłam drzwi i zobaczyłam męża siedzącego na kanapie z wyrazem twarzy pełnym troski i zawodu. Gdzie byłaś? Zapytał bez ogródek. Na wyjeździe służbowym, odpowiedziałam krótko, próbując ukryć emocje. Jego wzrok przeszył mnie na wskroś, wiedziałam, że nie uwierzy w moje słowa bez wyjaśnień. Nie tylko na wyjeździe, powiedział cicho. Czuję, że coś się zmieniło. Zadrżałam, jego intuicja była przerażająco trafna. Wzięłam głęboki oddech i usiadłam obok niego. Musimy porozmawiać, powiedziałam w końcu. To zdanie brzmiało jak wyrok, wiedziałam, że muszę być szczera. Coś jest nie tak, stwierdził ze smutkiem w głosie. Czy to przez mnie? Jego pytanie sprawiło mi ból, wiedziałam, że to ja byłam źródłem problemu. Nie chodzi tylko o nas, odpowiedziałam powoli, starając się znaleźć właściwe słowa. Chodzi o mnie, kropka. W tym momencie poczułam ciężar wszystkich decyzji spadający na moje ramiona. Mój mąż spojrzał mi prosto w oczy, widziałam strach i dezorientację w jego spojrzeniu. Czy kogoś masz? Zapytał nagle, a ja poczułam ukłucie winy przeszywające moją duszę. Nie mogłam mu skłamać, wspomnienie wspólnych chwil z synem szefa wróciło do mnie ze zdwojoną siłą. Zaciśnięte pięści mówiły więcej niż słowa, bałam się przyznać do swoich pragnień. Wiesz, co czuję, kontynuował z determinacją w głosie. Czuję się oszukiwany. Te słowa brzmiały jak nóż wbity mi w serce.
Nie mogłam dłużej milczeć ani udawać obojętności wobec sytuacji. Ostatecznie musiałam podjąć decyzję, czy wrócić do rutyny życia sprzed wyjazdu, czy otworzyć nowy rozdział. Obawiałam się konsekwencji obu wyborów. Patrząc mu prosto w oczy, postanowiłam być szczera, muszę znaleźć odpowiedzi. W tej chwili wiedziałam jedno, nic już nie będzie takie samo jak wcześniej, to był początek końca mojego dotychczasowego życia lub może początek czegoś nowego.